Cześć wszystkim, tutaj Alex. Ja wracam sobie do jakiegoś takiego luźnego grania. Pewnie nie macie pojęcia, co to jest. Matko, to jest normalnie jakieś dziwadło straszne. Jak to wygląda? Wygląda strasznie tajemniczo i ciężko jest pewnie zgadnąć, co to jest. Ja wam powiem, ja wam pomogę. To jest Halo ODST, Halo 3 ODST, a może nawet Halo, to jeszcze było Halo, nie było tłumaczenia i tak dalej. I tak sobie gram od jakiegoś czasu, przeszedłem kawałek tego łażenia i jedną misję i gram na najwyższym poziomie, bo mnie jakoś tak Halo 4 zainspirowało. O Jezu, co wy tu robicie? Mnie zainspirowało w kwestii tego poziomu trudności, co się zrozumiałem, że poprzedniej nie grałem za bardzo zbyt chętnie na tym najwyższym, najfajniejszym poziomie. I mam coś parę rzeczy na odrobienia, no w sumie to mam właśnie ODST i Boże, co tam było? Combat Evolved, no. Bo resztę to mniej więcej mam. Apteczki i tak dalej, kurde, to jest strasznie fajny klimat. Nie, nie chcę tego. Strasznie fajny klimat, taki kurde mroczny i w ogóle. Nigdy czegoś takiego w obrębie Halo nie było. Czy ja idę dobrze? Była mapka i jeszcze kurde, kawałek otwartego świata, nie? Chodzimy sobie po tym. Po mieście mamy swobodę, trochę jest takiego, jakby to powiedzieć, swobody. Możemy się przekraść trochę za wrogami, no jeżeli chcemy ominąć jakieś grupki. No loading. Między innymi może ze względu na ten poziom trudności i tak dalej, i tak dalej. Ja mam pół kilometra, kurde, będę szedł. Cały ten materiał, może kawałek misji, która się tam wczyta. Jeszcze coś tam zarzucę. O, żeż ty. Dobra, co my tutaj widzimy? A, niespodzianka, frajerzy. Zgiń, zgiń, syfie, zgiń. No. To nie mam pojęcia, co to jest, jakoś dostajemy jakieś bonusiki, jeżeli to rozwalimy. Tam któryś oberwał. Aha, a kolejny otworzył tutaj cwaniaka. Dobra, oberwał. Mi się już amunicja kończy do wszystkiego, zarąbiście. Weźmiemy ten granatnik, on ma akurat jeden cały magazynek. Kurde, gdzieś tam trzeba iść. No i się zgubimy. Nie no, chyba dobrze. Spróbujemy tutaj jakoś się wycwanić. Gdzie są jakieś apteczki? Bo tutaj się życie oczywiście nie odnawia, kurde. Halo ma takie przeskoki, że raz się odnawia, a raz nie.
Ła! Mam pojedyncze strzały, muszę uważać. Aż ty, cwaniaku. Dwa strzały. Tylko żeby... Ach, dobrze. Żeby tylko mu pancerz zdjąć i oberwałem. Ciekawe z czego w sumie. Gdzie był checkpoint? No ale cóż, możemy sobie ich w miarę fajnie ominąć. O kurde, aż tutaj? No tych dziadów to chyba trzeba zabijać po prostu, no. A to chyba wszystko oberwało, tak? Praktycznie tak. Weźmiemy sobie Needlera. To jest broń cwaniaków. I może teraz ich załatwimy. Teraz nie powinno być żadnego problemu. 380 metrów. Liczę, że wytrzymacie. I co, i są? Kurde, teraz ich nie ma, czyli to jest jakieś losowe. Nawet nie wiedziałem. Dobra, mapka. Mapko, gdzie mam iść? W lewo? Nie, apteczki. Boże, już się rozglądam za apteczką, a nie potrzebuję jeszcze chwili. W ogóle tak to normalnie wygląda. Strasznie nieprzyjaźnie i strasznie nieklarownie. Fajna jest ta wizja, ona nie jest taka podjaśnianie wszystkiego na raz. O, apteczki. Ale takie narysowanie wszystko, wyostrzenie krawędzi. I mam iść tam. Za zakręt. Bardzo sobie skracę przed mieszkania. I tak patrzę, z niecierpliwością wyszukuję kolejnych wrogów. Czyżbym miał pójść tam? Jest. Czyli omijam ten wielki tutaj plac, na którym spokojnie można by jakąś arenę zrobić. I z pojedynczymi magazynkami i z duszą na ramieniu idziemy dalej. Otwórz się, zrób się loadingu. No idziemy. Ach! Pokaż się, pokaż się. Kurde, heady nie siadają od tyłu. No i dobra, i są frajerzy. Daleko mam? Tu w prawo, potem znowu w prawo. I prawie na miejscu. Ajajaj, ajajaj. Jeden. No pokaż się, pokaż się. Wychyl łepek, a strzela do mnie. Trzy strzały, zarąbiście. Oby Needler sobie poradził z grubasem. Ajajaj, ajajaj. Ostatni strzał, dobra. Odsapnąć trochę, niech się tarcze zregenerują. Kurde. O, jest źle. A, jeszcze spudłowałem na sam koniec. Świetnie. Kurde, wspaniale.
Zarąbiście wręcz. Dobra, poszukamy czegoś na boku. Otwórz się, otwórz się. A! Kurde, popieściło mnie. Ludzie, dajcie amunicję. Chyba że w ogóle się wycwanię i pójdę tędy. O! To było takie taktyczne. Takich wykiwałem. Boże, gdzie jest jakaś broń? Tu są. A, Boże! To by było tyle z mojego wykiwania taktycznego. Dobra, załatwiony. Trochę amunicji. Jeszcze 70 metrów. Coraz bliżej. Bez amunicji. Z nadszarpniętą tarczą. Kurde, przez ten skwerek przejść. Oby nic nie wyskoczyło, oby żaden tutaj demon mnie nie napadł. Boże, szukam tak broni gdzieś. <laughs> A, dobra. Rozumiem, że gdzieś tutaj po prostu. Zarąbiście. Dobra, to szukamy. Się bawimy w tego detektywa, szukamy śladów zbrodni niemalże. I będziemy odtwarzać. Kurde, zgaduję, że coś ma związek z tym. Powinno być podświetlone. O, i teraz będzie. Oż ty kurde, ale mnie kusi, żeby cię zastrzelić, mam amunicji już. O, coś widzę, coś widzę. Czyżby to to? Jest! Mamy, dobra. Strasznie fajnie. I teraz nasz bohater, członek oddziału ODST, zbada ślad i w magiczny sposób zobaczy, co się stało. No, i w tym
Negative.
samym zobaczymy misję w stylu normalnego Halo, Halo.
Must have seen where they...
Halo, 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 halo. No, tylko wcześniej oczywiście zobaczymy loadinga, bo jak żeby inaczej. Cyk, cyk, cyk. No i się wcielamy w kolejno w członków jednego oddziału. Teraz to będzie druga misja taka zwykła. Bo jak powiedziałem, przyszedłem na razie jedną. No i co? Loading, loading, czarno, Dutch. No i mamy wszystkie w ogóle dane. Mamy kiedy to się wydarzyło po początku samym oraz miejsce. No i cutscenki, nie? Żeby nie było. Kurde, fajnie to jest wszystko wyreżyserowane, gdyby nie to, że tragiczna jest ta grafa jeszcze z Halo 3 nieruszona, to by było naprawdę nieźle.
Keeping my boots on the ground.
O Boże, ze Spartanem porąbało cię, gościu?
Aha, czyli ma tak. SMG wyciszone i Spartan Lasera. Zarąbiście. I nie mam teraz oczywiście tego. Mapki. Bo to jest już stare Halo. A, jakiś zoo czy coś, Boże. No i dobra, już przespacerujemy się kawałek. Zobaczycie, jak w świecie Halo wygląda zoo, czy co to tam jest. Pandy. O, są koledzy. Ej, dajcie mi to cudo jedno, please. Dzięki. Czy to mi się przyda? Przyda, dobra. A, Boże, Boże, wsiadaj. No i obrzucali granatami i to by było tyle z mojej kariery. Dobra. Szybciej się orientować. Gdyby mi dali pistoleci. Kurde, nawet nie pamiętam, czy tutaj BRK jest. Najzwyklejsza w świecie w tej grze. Jeszcze na nią nie trafiłem na pewno. Dobra, to się będę cackał. Chodźcie tu. Uwaga. Ahaha, piękne trafienie, ustrzelenie. No już, zdejmujemy pancerzyk. To są bruty, one są tyle łatwiejsze od... O kurde. <laughs> I to jest Halo, jeden zły krok i kurde masakra. Śmierć. O Boże, jakie tekstury brzydkie liści. Ta giera powinna się chyba jeszcze na Xboxa pierwszego ukazać. Tak samo jak trójka. No, uwaga, pierdut. Jeden. Ciebie to bym... No, i szału dostają. Oni są dużo łatwiejsi niż... Ała. Niż Elite, Elita. Albo jak oni się tam nazywali. O kurde! <laughs> Zawał na miejscu. Nie, nie mogę. Czoperki, czoperki wracają. O matko. One się nie doczekały tego wznowienia w czwórce. Człowiek się odzwyczaił od myśli, że może coś takiego go rozjechać. Traf go po raz trzeci, bardzo dobrze. Skąd ten dziad przyjechał? No, potrzebuję ciebie i twojej broni. Łap granata. Ojej, nie mam życia już prawie. Oj, ładuj się tarczą, cyk, cyk, cyk. No, powiedziałem, bruty są dużo łatwiejsze od jakichś takich elitarnych czy skoczków z Halo 4. A to głównie dlatego, że mimo iż mają tarczę, to tarcza się po prostu nie odnawia. Im się tarcza nie odnawia, raz im się zdejmie i można ich olać. Już do końca walki. No, podnosi tam chłopaki sprzęty. A ja to najchętniej bym dorwał tego czoperka. O, jedzie takie coś. Kurde, tym... Co to było? Co to było? Przyznać mi się. Ło! Kurde. A jeżdżą wariaty. Kto ci dał prawo jazdy?
Co, obrywamy, nie? I hedzik, kurde, zniszczyłem. No i popsułem, kurde. Badziew. Dobra, idziemy dalej. Do czego wy tam strzelacie? Czekają na autko. Chłopaki, patrzcie, o tak to się robi. Na siłkę nie chodziliście. Kurde, podniosłem mnie to. No i co teraz? Siądzie któryś? Ej, super inteligencja Bungie, siadaj. Zarąbiście, tylko widzę, że... Kurde, czołgi nas chyba strzeliwują. O Jezu, jeszcze jeden syf. Nie, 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 nie dorwiesz mnie. Dobra, żyję. Daj mi wysiąść, daj mi wysiąść. Bardzo dobrze. Swój został rozwalony. Oberwij, oberwij. Kurde, coraz gorsze te Spartan lasery robią. Dobrze. Dobrze? Dobrze, jeszcze checkpoint, dobra, i wsiądziemy do chopperka. No, chodźcie, przejedźmy. Asio, asio, a kysz, kurde. Strzeliła mnie. Jest boost, jest boost. A, jeszcze jeden ten przyjechał, zarąbiście. Ajajaj, przegiąłem chyba. Nie mam tarczy i moja bryka nie wytrzyma tego. No, to jest taka jakaś w kapeńkę większa bitwa, to się na pewno Spartan przyda. Oho, czy ja mam amunicję, żeby się tobą bawić? Mam. Oberwał? Oberwał? Nie oberwał. Kurde. Gdzie jest ten? To cudo. A! Siadaj, please, siadaj, nie rób mi tego. Nie giń. Kurde. No i przyszła jakieś i mnie dojechało, no. No niestety, to jest najwyższy poziom. Dobra, czyli tutaj się chowamy. Łapiemy brykę. Wycofujemy się i polujemy na tego dziada, co tam jeździ. Co, obrywasz, obrywasz, zdziwiony, nie? Kurde, tylko ten dziad normalnie mi na nerwy działa. Wycofaj się spokojnie. No i moi oczywiście już nie żyją, jak to na tym poziomie. Ach. Wiesz, nie sam. Dobra, i gdzie jesteś teraz? A, moi są. Dobra, strzelają do moich. Chłopaki, róbcie dywersję. O, i to małe. Zgiń, zgiń, zgiń. No, obrywamy, obrywamy, giniemy. O, bardzo ładnie, bardzo ładnie. To jest potęga czoperka. Dobra, gdzie jest reszta tych syfów? Tyle? Zarąbiście. Aha, tu jest ten jeszcze. Działko, działko. Boże, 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 Boże. Wycofaj się.
Odnów się zdrowie, czary mary. Jest. Dobra, spróbujemy tych dziadów z daleka. Żeby sobie zostawić na deserek tego czołga. Ten czołg tego czołga. Kurde, daleko. Kurde, umieją z tej paraboli korzystać. Jezu! Frajery. Dobra, czekaj. Najpierw się chyba jednak tobą zajmę. Dobra, jeszcze jeden strzał. Ładuj. Poszło? Poszło? Wyrąbało. Yeah, pięknie. Teraz ty, łapka, łepek. Pięknie. Super. Tak się w to gra, tak się gra w Halo. Wysoki poziom. Phi. No pokaż się, pokaż się. Gdzieś tu jesteście. A kuku. Łapka, łepek. Łapka, powiedziałem łapka. Łapka, kurde, oberwałem. Łapka, tyłek, łepek. Pięknie. Tylko amunicja się oczywiście kończy. Idziemy dalej. No i tak tu się gra, kurde. Wbrew pozorom to jest jedna z fajniejszych części tak naprawdę. Jezu! Ten noktowizor do dupy działa w dzień oczywiście. To jest oczywiście logiczne, co ja gadam, więc. Tak aby patrzę, że można. O. Gramy, utrudniamy sobie jeszcze. Bo jest za łatwo, zdecydowanie za łatwo. Dobra, zobaczymy, co jest za rogiem i co, będziemy się żegnać. Find Marines, Second Platoon, no, czyli typowo zadanie a la Halo. Co my tu mamy? Dobra, przechodzimy gdzieś dalej. Ałała. Czy to jest sprawne? Jest sprawne, jedziemy. Ja mam tutaj checkpoincika, sobie od tego zacznę, tylko jeszcze ha, ha, ha. A, po co mam iść, jak mogę podjechać? Tylko jeszcze wezmę szczepionkę. Dzięki. No i dobra, tym akcentem, żeby nie było, że zginąłem na sam koniec, wam dziękuję. Psia krew, zawsze, zawsze kurde jedno i to samo. Dzięki wielkie za uwagę. I w tej radosnej atmosferze strzelania do małych krasnali się pożegnamy. O, dostało jedną z bazuki. Ja piękne uniki, świetnie. No, jadę ich tam rozwalić, a wam cześć. Dzięki wielkie za uwagę.